Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w Big Book Cafe. Dzisiaj mam dużą przyjemność prowadzić rozmowy z cyklu Her Story, czyli jej historia w 5 pytań. To są rozmowy, w których wątkiem takim przewodnim są nowe technologie, ale przecież biznes nie jest jakąś odosobnioną wyspą, więc rozmawiamy także o tym, jak technologie przeplatają się ze światem, z naszym życiem, ze społeczeństwem, z kulturą. Partnerem spotkań jest firma HP Polska, a moją gościnią jest Agnieszka Ergürbüz, która jest kierowniczką projektu w strukturach globalnych.
Bardzo mi miło.
<laughs> Bardzo się cieszę, że z nami jesteś. Dziękuję Ci za odwiedziny. Ja w tych rozmowach, które prowadzę, staram się pytać o Waszą drogę, o Wasze doświadczenia i od tego też chciałabym zacząć z Tobą. Jesteś przykładem managerki z wieloletnim doświadczeniem. I czy przez te prawie 20 lat, które spędziłaś w firmie technologicznej, zajmując się najnowszymi rozwiązaniami dla biznesu i dla klientów indywidualnych, mogłabyś spróbować odpowiedzieć na pytanie, jak zmienił się ten biznes technologiczny w Polsce przez ten okres? Bo 20 lat dla technologii to wydaje mi się cały wiek.
Cały wiek. Jeszcze co gorsze, to prawie mam 30 lat doświadczeń.
Oha. <laughs>
I nawet z tej perspektywy myślę, że byłabym w stanie powiedzieć więcej, bo te zmiany są kolosalne według mnie. Czyli ja jestem z tych osób, które zaczynały wtedy, kiedy ta technologia, jeszcze można było prowadzić biznes bez technologii, wydaje mi się, i osiągnąć nawet sukces. Natomiast
Ale chcesz powiedzieć, że to jest jeszcze czas przed telefonii komórkowej? Czy już prawie, że, prawda?
no prawie że. <laughs> Prawie że tak.
Prawie, że i jeszcze z okresu, kiedy faksem się wysyłało informacje.
Dokładnie tak. I zacinał się papier w faksie i to był sekretarek czy osób obsługujących zarząd.
<laughs>
Także powracając do twojego pytania, te zmiany według mnie są ogromne. No, żyjemy w czasach rewolucji cyfrowej, więc już sam ten fakt powoduje, że no, widzimy, że te zmiany są wielkie. Jak one wpływają na biznes? One wpływają na każdą dziedzinę biznesu według mnie, bo jeżeli pójdziemy właśnie tak super życiowo i nawet pomyślimy, jak się umawiamy do kosmetyczki <laughs> i do fryzjera, to też korzystamy z aplikacji dzisiaj bardzo często. Oczywiście dla niektórych osób właśnie to jest wyzwanie, ale nawet w takim biznesie widzimy wpływ technologii, a co dopiero na te biznesy, w których dane są ważne, zarządzanie danymi, systemy, o których na początku właśnie naprawdę te 30 lat temu nikt nie wiedział, czyli używaliśmy Excela, a dzisiaj zarządzamy danymi i dostęp do tej technologii no, powoduje, że firmy mają przewagę konkurencyjną, czyli dzisiaj już sobie nie możemy wyobrazić, myślę, takiego biznesu bez zaangażowania technologicznego, który byłby no, z sukcesem prowadzony, skuteczny, tak.
Skuteczny. A czy to jest tak, że to dotyczy tylko dużego biznesu, czy właściwie mówisz o wszystkich inwestycjach, nawet tych najmniejszych, nie wiem, jednoosobowych, dwuosobowych firmach?
Mhm. No myślę jednak o wszystkich, bo duży biznes to jest takie bardzo oczywiste, że inwestują w technologię, w chmury, w sprzęt, w sieć.
Mhm.
Te wszystkie hasła są nam znane, ale właśnie ta technologia wkracza i musi wkraczać do small biznesu również, tak?
Mhm.
Czyli kiedyś ktoś prowadził sklep na rogu i czekał, aż przyjdą do niego klienci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast dzisiaj ten sam sklep może być nadal na tym rogu, no ale on potrzebuje już troszeczkę innego wsparcia i potrzebuje tej technologii. I dlatego ja patrzę właśnie na ten ogromny przeskok, ale też w takim kontekście, że część ludzi, tych zmian jest tak dużo, tak szybko następują w tej chwili, że dla przeciętnej osoby niezwiązanej z tą technologią, tak jak my, że pracujemy w tej dziedzinie, część zmian jest nawet niezauważalnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dopiero po jakimś czasie część społeczeństwa się orientuje, że zachodzą te zmiany.
Mhm.
Orientuje się czasem w sposób brutalny, bo okazuje się, że na przykład ktoś traci pracę.
Mhm.
To jest taki aspekt, o którym nieczęsto się mówi, ale ja też jako mama na to patrzę, tak?
Mhm.
Czyli czego będą się uczyć nasze dzieci, jakie wykształcenie zdobywać, w jakich zawodach będą pracować, bo ta technologia również będzie wpływała na to, co jutro będziemy robić jako społeczeństwo, czym się zajmować.
A czy można być dzisiaj opornym na zmiany technologiczne?
No to właśnie ta zmiana jest konieczna, no trzeba koniecznie im wyjaśnić na przykładzie bliskim ich życiu, tak? Myślę, że to jest zawsze najlepsze, czyli ja zaczynam od siebie, bo właśnie ta zmiana towarzyszy mi od początku pracy w HP. <laughs> I tu mamy czasami takie hasła, że mówimy, że w HP jak się coś nie zmienia, to jest coś dziwnego. I jeszcze kilkanaście lat temu mówiliśmy na przykład o tym, że na pewno się coś zmieni co 2 lata, a teraz co 2 lata to już jest ogromny, długi czas. I teraz co powiedzieć opornym? No, trzeba popatrzeć wokół siebie, co się zmienia i odnieść te zmiany do mojej własnej sytuacji, czyli na przykład idę do sklepu, czy korzystam z kasy, czy już korzystam z kasy automatycznej.
I co to oznacza? Bo ja tego nie zauważam, bo zapakowałam zakupy do siatki i wyszłam. Ale tam prawdopodobnie połowa tej załogi właśnie na przykład straciła pracę i musiała pomyśleć, co teraz, tak? Więc wydaje mi się, że tu opornym nie można być, bo my żyjemy w czasach tej transformacji i trzeba próbować znaleźć dla siebie odpowiednie miejsce i powolutku wdrażać. Co tu bym mogła powiedzieć? Ja żyję, jestem pokoleniem X, czyli właśnie ci, którzy żyli bez internetu i telefonu w dzieciństwie.
Mhm.
W domu mam jeszcze pokolenie, to jest tak zwana cicha generacja, silent generation, to jest pokolenie wojenne, 1940.
Mhm. Mhm.
A z kolei wychowuję pokolenie alfa.
Mhm.
<laughs> W domu mam alfę. I pomiędzy właśnie tymi generacjami trzeba podejść, tak? Czyli na przykład moja mama, która ma 82 lata, korzysta ze smartfona.
Mhm.
Czy łatwo? Absolutnie nie, z oporami.
Mhm.
Raz w tygodniu mi mówi, że nic nie rozumie, że nie jest w stanie, nic nie działa, zobacz dziecko, co mi się tu zrobiło.
Że nic nie działa.
Natomiast my na spokojnie to wyjaśniamy. W tej chwili właśnie alfa ma więcej cierpliwości od Xa, tak? Czyli moje dziecko chętniej babci wyjaśni, jak korzystać nawet właśnie z aplikacji. Za chwilę będzie Booksy używała, mam nadzieję. Nie wiem, czy to nie jest reklama, ale dobrze, jakiejś aplikacji do umawiania spotkań na przykład, tak.
A to jest bardzo ciekawe, co mówisz o tych pomostach międzygeneracyjnych. I wiąże się poniekąd z tym kolejnym wątkiem, który gdzieś przyszedł mi do głowy, jak się przygotowywałam do naszej rozmowy. Bo chciałam cię zapytać o to, jak te zmiany technologiczne wpłynęły na nasze życie, ale już nie na biznes, nie na takie rozwiązania zawodowe, ale o to, czy widzisz związki pomiędzy właśnie tymi coraz szybciej zachodzącymi zmianami technologicznymi, a zmianami społecznymi.
Mhm. No tak, oczywiście te zmiany widać na co dzień. Ja oczywiście chcę pozostać w tej sferze pozytywnej, czyli ja patrzę na te zmiany technologiczne od tej strony, one nam pomagają w życiu. Łatwiej jest chyba wtedy. Chociaż no, nie zamykam oczu na to, że w przyszłości musimy zobaczyć, że społecznie to może mieć ogromny wpływ na nas wszystkich, szczególnie na nasze dzieci, bo ja akurat to jestem oficjalnie takim pokoleniem, co za chwilę będzie miało wyjść z tego rynku. Ja oczywiście się nie wybieram, ale takie są realia. I żal może tej strony takiej ludzkiej, tak? Czyli uważam, że tu powinniśmy bardzo jako to pokolenie X czy Y pilnować tego, żeby nie tracić relacji, żeby nam technologia nie zastępowała życia, żebyśmy się komunikowali ze sobą, nie poprzez smartfony, tylko rozmawiali, spotykali. I to jest dla mnie ten ważny taki życiowy aspekt, że dzisiaj czasami, kiedy siedzimy czy w poczekalni, czekając na samolot, czy gdziekolwiek, to wszyscy są wpatrzeni w ekran smartfona, tak? I to nie jest od wczoraj.
Mhm.
A ważny jest też ten kontakt ludzki, więc myślę, że na tym musimy się skupiać, bo technologia będzie. Jesteśmy w sferze innowacji, czyli codziennie ktoś coś wymyśla i to nie jedna osoba. I wdrażamy tą nową technologię i wolę na nią patrzeć właśnie w takim kontekście. Ona mi pomaga w życiu, natomiast nie chciałabym, żeby mi zabierała coś, tak, z tej właśnie takiej sfery międzyludzkiej, kulturalnej, czyli tutaj właśnie jak jesteśmy w Big Book Cafe, to nie sposób nie powiedzieć o tym, że trzeba dzieciom mówić, żeby czytały książki, tak? Bo oczywiście mogą je na Kindlu czytać, ale
No <laughs> to jest oczywiście cały bardzo szeroki temat i pytanie o to, jak próbować chyba od nowa uczyć budowania relacji właśnie ze światem kultury czy ze światem sztuki, czy tego zaangażowania właśnie w taki rozwój społeczny, społeczeństwa obywatelskiego i tak dalej.
tak, tak, tak.
Ja też wierzę, że technologie mogą nam pomagać, choć być może za jakiś czas będziemy mieli w takich firmach jak wasza, w wielkiej organizacji międzynarodowej, jakieś specjalne działy, które uczą budowania komunikacji, czy właśnie tego powrotu do takiej komunikacji międzyludzkiej.
Na przykład, tak.
Na pewno jest to duże wyzwanie.
Tak. To prawda.
Zmieniając troszeczkę wątek, nie da się nie zauważyć tego, że jesteś kobietą, która odniosła ogromny sukces w międzynarodowej organizacji, firmie technologicznej.
Mhm.
Myśląc takimi stereotypami, a pewnie wiele osób tak wciąż postrzega biznes technologiczny, że jest to środowisko raczej męskie.
Mhm. Mhm.
Czy ty jako kobieta w jakikolwiek negatywny sposób kiedykolwiek to odczuwałaś, czy wręcz przeciwnie, uważasz, że ta siła, która płynie też z twojej tożsamości, pomaga w zarządzaniu, pomaga w byciu menadżerem?
Mhm. Dziękuję za to pytanie, bo ono jest ważne, myślę, dla wielu, wielu kobiet. I odpowiem tak. Ja w tej technologii jestem właśnie od bardzo dawna, nawet jeszcze przed HP. I gdybym tak szeroko miała spojrzeć, nie odczuwałam dyskomfortu czy dyskryminacji, ale też dlatego, że dla mnie właśnie ten stereotyp wynika troszeczkę z takiego wizerunku faceta w IT w wyciągniętym swetrze, który gdzieś tam siedzi z tyłu i naprawia nasze sprzęty, laptopy czy komputery. Ale to jest już tak odległa wizja, której dzisiaj nie ma. Dzisiaj nawet ten zarządzający infrastrukturą technologiczną to jest lub kobieta, lub mężczyzna. Wiele nagród zresztą kobiety otrzymują za zarządzanie odpowiednie całą właśnie tą sferą technologiczną w firmach. Więc ja się z tym nie utożsamiam. Oczywiście, jak pomyślę te 20 lat temu, być może usłyszałam jakieś kilka kąśliwych uwag, jak wiele kobiet w różnych branżach, także i w tej technologicznej. Nigdy się tym nie przejmowałam. Ale dlaczego? Dlatego, że IT to nie jest tylko miejsce dla inżynierów, tylko dla osób na przykład po Politechnice. To jest ogromnie szeroka sfera, gdzie na przykład co ja w niej robię? Ja skończyłam ekonomiczne studia i zarządzanie. Zajmuję się bardziej procesami i wsparciem klienta. I to jest dzisiaj na przykład bardzo ważna sfera w IT, bo i tu widzę też ogromną różnicę przez te kilkanaście lat, bo kiedyś zupełnie były inne oczekiwania co do IT. Co to dzisiaj jest IT? Dzisiaj najlepiej, żeby nie było w ogóle problemów ze sprzętem, to wtedy będzie zadowolony użytkownik. Także powracając właśnie do tego kobiecego elementu, nie odczuwałam takich jakichś tutaj problemów, właśnie dlatego, że też zajmowałam się taką troszeczkę inną sferą. Na przykład w życiu nie było moim marzeniem, żeby złożyć i złożyć laptop. Może to źle, <laughs> ale tak naprawdę to mi nigdy nie było potrzebne, mimo że tyle lat pracuję. Więc tutaj to, czy jest to zawód kobiecy, czy nie, to dzisiaj już zupełnie zmieniło, myślę, podejście. Ostatnio czytałam jakieś wyniki, że statystyki, przepraszam, że chyba około 45% właśnie takich stanowisk jak moje, czyli kierowników projektów na różnych szczeblach, to są kobiety w IT. No właśnie dlatego, że tutaj potrzebujemy, tu zarządzamy procesami, tu jest troszeczkę inna już wiedza i umiejętności potrzebne, także myślę, że drzwi są dzisiaj już szeroko otwarte, nie tak jak 20, może rzeczywiście lat temu.
Być może w takim razie nie jest to zupełnie rozmowa, nie powinna ta rozmowa dotyczyć płci, ale raczej kompetencji, umiejętności, kreatywności.
Tak.
Ja jestem humanistką z wykształcenia, ale także z takiego doświadczenia zawodowego. Zajmuję się od zawsze w zasadzie kulturą w różnych obszarach, na różnych poziomach.
Mhm. Mhm.
Ale miałam kiedyś takie fantazje, co by było, gdybym pracowała właśnie w firmie technologicznej.
Tak.
I ja to chciałam cię zapytać, czy przed tego typu osobami drzwi do korporacji technologicznych są zamknięte, muszą być zamknięte, czy wręcz przeciwnie, też jest miejsce dla humanistów w strukturach IT?
Zdecydowanie. Być może ja też jestem nawet humanistką. W ogóle na złość skończyłam studia ekonomiczne, bo się na studia artystyczne nie dostałam, więc jakby i do dziś walczę i wierzę, że jeszcze kiedyś ten wątek w moim życiu zagra główną rolę.
Więc zdecydowanie tak, bo to jest i cały obszar i marketingu, i komunikacji, tak, z klientem dzisiaj. To jest bardzo ważne, więc ja uważam, że jest zdecydowanie, zdecydowanie otwarte.
Czyli gdybym chciała kiedyś zmienić branżę, to nie muszę się bać tego, że nie byłam za dobra z matematyki.
Nie, nie musisz się tego bać. Ja też trafiłam do tej branży IT tak stricte, jak to w życiu mówią, przez przypadek. I myślę, że jak czytałam opis stanowiska, na które aplikowałam, to miałam zupełnie inne wyobrażenia, co ja będę robić versus to, co przeczytałam. Ale to było na tyle interesujące, to czego zaczęłam doświadczać, że zaczęło mnie to ekscytować, że jestem w tej branży właśnie IT i że ja nie muszę być właśnie stricte inżynierem, żeby znaleźć jakieś swoje miejsce. Co więcej, to jest błogosławieństwo nawet, dlatego że być może gdybym nie trafiła do tej firmy, to nie byłabym tak blisko technologii, a to jednak pozwala zostać w biegu, tak? Gdzie no już po 40, a nawet po 50, to myślę, że to jest szalenie istotne, żebyśmy nie wypadali z obiegu. I ta branża IT powoduje, że nie można się zatrzymać, że trzeba być na bieżąco i łatwiej jest też już właśnie w tej grupie wiekowej iść dalej, nadążyć, tak.
<laughs> Nadążyć. <laughs> I cały czas mieć ochotę na rozwój.
Tak.
Przyznałaś się, kiedy pytałam cię też o twoje zainteresowania, o twoje pasje, przyznałaś się do tego, że jedną z nich jest podróżowanie i przyglądanie się światu. I chciałam cię zapytać o to, czy ty jako właśnie taki umysł otwarty, ale jednak też pracujący w pewnych strukturach ścisłych, zajmujący się zawodowo właśnie nowościami, rozwojem, nowymi technologiami, uważasz, że dzięki nim świat zmienia się na lepsze?
No zdecydowanie na lepsze. To tak nawiązując do początku właśnie naszej rozmowy, dzisiaj się dużo łatwiej również podróżuje dzięki technologii. Organizuje się tę podróż samemu, tak? Czyli jak zaczniemy od już myślenia, gdzie chcemy jechać, to właściwie włącza się ta technologia, łatwość zorganizowania, zarezerwowania miejsca, sprawdzenia, jak tam będzie, no właściwie wszystko, tak? Reszta już to jest nasza inwencja. Natomiast będziemy obserwować na pewno dużo większą jeszcze automatyzację usług. Ja przyznam się szczerze, że jak pierwszy raz na jednym z lotnisk już zobaczyłam, że nie ma w ogóle człowieka, tylko wszystko będę musiała sama zrobić, to się trochę przestraszyłam. Mówię, nie no, ja nie dam rady tych wszystkich dokumentów tu wydrukować, nakleić. Okazało się, że da radę. Dzisiaj po paru latach wszyscy to praktycznie robimy. Także podróże kształcą. W czasie podróży wykorzystujemy bardzo dużo wsparcia tego technologicznego, więc myślę, że to jest bardzo pozytywne.
A nie przeraża cię trochę taki świat, który jest właśnie coraz bardziej zautomatyzowany, gdzie maszyna mówi ci, co masz zrobić, gdzie nawet nie możesz z człowiekiem żywym porozmawiać na żadnej informacji czy infolinii, tylko wszystko gdzieś jest podporządkowane urządzeniom.
Mhm. Tak. Tak, sztucznej inteligencji i algorytmom.
Mhm.
Tak, trochę oczywiście się tego boję. Czasami rozłączam się, jeżeli już wyczuję, że rozmawiam właśnie z chatbotem, a nie z żywą osobą.
Mhm.
Ale no myślę, że tu musimy być jako ludzkość wręcz, tak?
Mhm.
Wyczuleni, ostrożni, bo sztuczna inteligencja na pewno będzie coraz więcej obszarów przestrzeni zajmowała w naszym życiu.
Mhm.
I musimy to dobrze wykorzystywać, tak? Czyli żeby to nie poszło w tę stronę taką negatywną.
Mhm.
Być może warto patrzeć na Japonię, gdzie dużo bardziej używana jest ta technologia od lat, gdzie społeczeństwo żyje z robotami praktycznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To my jeszcze tego nie doświadczamy. I sądzę, że to będzie ciekawe w kontekście takim ludzkim, o którym tu też rozmawiamy, i społecznym, to sądzę, że trzeba przyszłe pokolenia, nasze dzieci odpowiednio kierunkować.
Mhm.
Są zawody, które będą znikać. To już nie jest żadna tajemnica i należałoby popatrzeć właśnie, co te dzieci będą studiować.
Mhm. Mhm.
Że dzisiaj zupełnie ta lista zawodów będzie inna za 10, 15, 20 lat niż dziś. Że nawet prawnicy to jest taki zawód, gdzie część będzie zautomatyzowana, bo my czasami myślimy tylko o tej kasjerce przysłowiowej czy kurierze, ale to nie tylko to.
Mhm. Mhm. Tak.
I tu być może czeka nas nie tyle ewolucja, co rewolucja, tak? Że na przykład wyobrazimy sobie, że będziemy pracować mniej, ale martwimy się natychmiast, to znaczy będę zarabiać mniej, jak moje życie będzie wyglądało.
Mhm. Mhm.
No i znowu wolałabym patrzeć tak pozytywnie, że będę pracować mniej, <laughs> życie będzie lepsze, będzie więcej czasu dla rodziny, a gdzieś ta technologia będzie nas wyręczała.
Mhm. Mhm.
O, może tak.
Patrzmy optymistycznie. Z drugiej strony myślę sobie, że paradoksalnie może właśnie to jest taki czas, w którym pomimo tego szalejącego rozwoju, galopujących zmian, te umiejętności najbardziej podstawowe, ludzkie, związane z emocjami, z przeżywaniem, z okazywaniem uczuć, stają się ważniejsze niż kiedykolwiek indziej i zaczyna to być widoczne także w biznesie.
Tak. Zdecydowanie tak, bo zaczynamy doceniać bardziej.
Mhm.
To jest typowe, tak? Bo zachłysnęliśmy się technologią, ale zaczynamy się rozglądać, gdzie są ludzie, tak?
Mhm.
Gdzie są nasze spotkania.
Mhm.
Także tu musimy być bardzo wrażliwi i wyczuleni, uważam.
Mhm.
I szczególnie właśnie mając świadomość takiego, myślę, że mamy ten komfort przejścia z tego życia bez technologii lub mniejszej technologii. Obserwujemy to w czasie chociażby mojego życia Więc ta świadomość jest bardzo duża, bo dzisiejsze to pokolenie, no to rodzi się z tą technologią, oni nie znali innego świata. Ale to my musimy dbać, ci starsi właśnie, o to, żeby te cechy, te umiejętności społeczne zostały. Tak.
To w takim razie przenieśmy się na chwilę w przyszłość, nie w przeszłość.
Mhm.
Już koniec wspominania świata sprzed telefonii komórkowej i komputera. Kiedy patrzysz przed siebie, to gdzie widzisz siebie za 10 lat i jak rozumiesz postęp i jego wpływ na twoje prywatne życie, ale też na twoje życie zawodowe?
Mhm. No to tak złośliwie to bym odpowiedziała, powinnam być już na emeryturze za 10 lat, czyli spokojnie <laughs> siedzieć, ale zdecydowanie się z tym nie utożsamiam.
Ale... <laughs>
Od razu muszę powiedzieć. Nie czuję, że to jest to, co planuję za 10 lat, wręcz przeciwnie. Myślę, że gdybym spojrzała za 10 lat, to mam takie marzenie, że ja też rozwiążę jakiś problem ludzkości, nawet drobny, bo ten problem ludzkości to może być jakaś drobna usługa, którą na przykład uda się wytworzyć, stworzyć, zrealizować, obserwując właśnie życie dookoła nas, czego potrzebujemy i że na przykład tym będę się mogła na tak zwanej emeryturze zajmować.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Co oznacza, że tej emerytury tak naprawdę by nie było, tylko że będę aktywna dużo dłużej, że właśnie to są te plusy życia w dzisiejszych czasach, że wydłuża się ten czas, kiedy jesteśmy aktywni zawodowo i ja na to bardzo liczę i mam nadzieję, że nasze pokolenie, moje pokolenie nie będzie właśnie odstawiane do lamusa, tak odcięte.
Mhm. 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 Mhm.
To jest bardzo ważne, myślę.
To czego sobie życzysz na te najbliższe 10 lat?
Dużo zdrowia, innowacji, pomyślności, kreatywności w znalezieniu tej super usługi.
<laughs> Tej super usługi i takiego super balansu pomiędzy tym, co jest sztuczną inteligencją, wiąże się z automatyzacją życia, a to, co jest wciąż żywe i zmieniające się.
Tak.
To ja w takim razie też Ci tego bardzo życzę. Dziękuję Ci za to spotkanie i za tę rozmowę.
Dziękuję pięknie.
To była rozmowa z cyklu Her Story, czyli rozmowy z kobietami na temat ich historii, z kobietami, które zajmują się nowymi technologiami, ale mają też pełną świadomość tego, jak te technologie wpływają na zmiany społeczne, na kształtowanie się społeczeństw obywatelskich, na kulturę i na nasze po prostu codzienne życie. Moją gościnią była Agnieszka Ergürbüz, a partnerem tych spotkań HP Polska. Bardzo serdecznie dziękujemy, a Tobie bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.